Serdeczne pozdrowienia z Teksasu. Znajdujemy się na festiwalu grzechotników w miejscowości Sweetwater. Ten festiwal odbywa się tutaj od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Lokalni mieszkańcy, myśliwi gromadzą węże, które upolują w oko-, w okolicy do stu mil od miasta. Następnie węże są mierzone, badana jest ich płeć, waży się je, a potem trafiają tam, gdzie są uśmiercane.
The Sweetwater J Ps would like to take a moment to thank one of our sponsors that helps make the Texas annual Royal Rocket Cross Roundup happen.
Przyjechaliśmy tutaj, e, pisałem o tym w mojej książce Teksas to stan umysłu, a tym razem przyjechaliśmy tutaj nakręcić na ten temat dokument.
Dandy's Western Wear, located right on the World Hall of Fame blue with the yellow banner hanging from the sign.
Ja tymczasem chciałbym bardzo zaprosić na e, spotkanie ze mną dwudziestego siódmego marca w poniedziałek o godzinie osiemnastej w Radzyniu Podlaskim, w Ośrodku Kultury.
Dandy's Western Wear, they have the Carry-On brand, shoes, hats, jackets, hoodies, shirts, all with the Texas Rattlers logo, fitting for our event.
Jest to jedno ze spotkań z cyklu radzyńskich spotkań z podróżnikami, gdzie będę opowiadał o drodze sześćdziesiąt sześć. A tej książki premiera była dosłownie kilka dni temu, ósmego marca.
You check out their booth right next to the Coachman Candy demonstration exhibit.
Przyjadę ze slajdami, przyjadę z mnóstwem wspomnień i mam nadzieję, że będę w stanie zainteresować Państwa tematem drogi sześćdziesiąt sześć.
Dandy's Western Wear, located right here in Sweetwater, Texas, has thousands of carry-on pants and shirts and cinch shirts.
Tak więc do zobaczenia w Radzyniu.